Profesor, doktor habilitowany nauk medycznych Stanisław Góźdź, dyrektor Świętokrzyskiego Centrum Onkologii. Jestem człowiekiem po przejściach. Dwa i pół roku temu przeszedłem śmierć kliniczną, później była następowała operacja na otwartym sercu. No i po dwuletniej przerwie, ponieważ przez swoje ostatnie trzydzieści osiem lat byłem cały czas aktywny, ale teraz z powodu tych przejść byłem w takim, jak dla mnie oceniałem to w bezruchu. Ale dowiedziałem się od swoich przyjaciół, że jest taki ośrodek w Kielcach jak EastSide i w którym właśnie nie ma maszyn, są takie funkcjonalne, naturalne ćwiczenia, nie izolowane jak na maszynach, na przykład takie, tylko są fizjologiczna walka z grawitacją, że chcąc na przykład trzymać hantel, on pracuje nami, my musimy go ufiksować, czyli nie tylko jedna grupa, ale cała grupa mięśni, na przykład barku, przedramion, pleców musi stabilizować. Podobnie ćwiczenia, to co najważniejsze, gimnastyka, rozciąganie, to co jest podstawą, do tego dochodzą właśnie indywidualne zakresy ćwiczeń, czy to na gumach, różnych obciążeniach, różne T R X, w różnych uchwytach, w różnych pozycjach, różne ćwiczenia i w różnych pozycjach ćwiczenie z ketlami, z hantlami. I to na pewno w tej chwili, po tym półrocznym ćwiczeniu dopiero, ale wiem, że moja kondycja się poprawia, czuję się o wiele lepiej, wracam do dawnych czasów, kiedy byłem, powiedzmy sobie, physically fit. Teraz z przyjemnością przychodzę tutaj, bo jest rzeczywiście bardzo kompetentny zespół trenerów personalnych, który indywidualizuje, koncentrują się nade mną. No ja jako lekarz mogę to też i ocenić, prawda? Więc y, jestem bardzo zadowolony z tego miejsca, gdzie jest atmosfera taka kameralna, spokojna. Każdy trener zajmuje się swoją osobą, tak jak mną się zajmuje Patryk czy Mati, prawda? I to jest to, czego najbardziej mi jest potrzebne, chociaż ja mam teraz dopiero siedemdziesiąt siedem lat, to wszystkie ćwiczenia trzy razy w tygodniu, czwarty raz ćwiczenie w domu, prawda? No daje mi radość życia, chęć do życia, ponieważ mam jeszcze dużo marzeń, dużo chcę jeszcze zrobić dla moich pacjentów, więc te pobyty tutaj w EastSide pozwala mi też dać, mieć siłę do realizacji dalszych marzeń.